Partnerem odcinka jest naukadriftu.pl.
Zapraszam, Grzegorz Chybki.
Patronem odcinka jest Pro Custom oraz Zborowski DE.
Blanka Turska, trzecie miejsce na 58. rundzie Drift Open w klasie Master, w klasie Pro, klasy Master.
Już niedługo.
Życzę Ci w przyszłym roku, ale jak będziesz się tak rozwijała jak teraz, to szybko się stanie.
<laughs> Już niedługo. Możliwe.
Pasuje Ci ta 14?
Bardzo.
Bo coraz lepiej też razem wyglądacie.
Niesamowite auto. To jest auto moich marzeń.
Okej. Bardzo długo, znaczy bardzo długo, no długo powstawało, tak? Było wszystko przemyślane pod to, aby właśnie były takie rezultaty?
3 lata to auto było mówione, ale nikt nie widział.
Okej, rozumiem. A powiedz, który z pojedynków w trakcie tego weekendu był dla ciebie najtrudniejszy? Albo może to nie był żaden pojedynek, tylko na przykład coś innego jeszcze.
Nie pamiętam.
Okej.
Nie pamiętam, co się działo.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Było flow, total flow.
Okej, rozumiem, rozumiem. No dobrze, w takim razie co, widzimy się w Toruniu?
Tak.
Dobrze, w takim razie kibicujcie Blance, bo Blanka naprawdę tutaj zasuwa jak nie wiem, jak torpeda do przodu.
Obowiązkowo. Dziękuję.
Bardzo miło się ogląda twoje przejazdy. No i co, gratulacje.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dzięki.
Ten materiał nie powstałby, gdyby nie moi wspierający, którym z tego miejsca serdecznie dziękuję. Jeżeli chcesz do nich dołączyć, kliknij w pierwszy link w opisie tego filmu i dołącz do moich wspierających na Patronite.